Witajcie widzowie, w dzisiejszym odcinku nagramy sobie recenzję kamery sportowej marki GoPro. Jest to dokładnie kamera GoPro Hero 8 Black. Nagramy sobie recenzję, pokażę Wam, jakie ona posiada ustawienia, tryby, jaką stabilizację ma. Pokażę Wam, jak ona ogółem działa. Filmy już z tej kamery mogliście zobaczyć na moim kanale i mojego kolegi, między innymi wejście na hałdę, wspinaczkę na Czyżowice, prochownię i w sumie co tam jeszcze, recenzja tego hulajnogi. To w sumie chyba tyle z tych filmów, z tej kamery. Oczywiście będzie ich więcej, także proponuję zostać na kanale, bo jakość naprawdę filmów jest bardzo ciekawa. Jak widać, kamera jest bardzo fajnie zbudowana. Posiada ona o taką gumową obudowę, która stanowi bardzo dobrą konstrukcję i daje to też nam wodoszczelność oraz to, że kamera nie jest taka śliska, że naprawdę jest trudno, żeby wypadła nam z rąk. Kupując kamerę w sklepie, otrzymujemy ją dokładnie w takim pudełku. Jest to takie materiałowe pudełko na zamek, w którym jest taki, że tak powiem, taki no styropowy, taki styropian, tak jakby taki plastik, w którym jest kamera i na akcesoria takie miejsce. Kupując kamerę jeszcze jakby w zestawie dostajemy w zasadzie cztery rzeczy. Kamera, jedną ośkę, uchwyt do kamery i taki przylep. Dokładnie tutaj widać, on już jest przyklejony na kasku. Nie ukrywam, że bardzo rozczarowałem się tym, że ten przylep był tylko jeden, bo liczyłem, że będzie ich więcej w zestawie, w razie czego, gdyby, nie wiem, tym się odkleił, albo był tam, nie wiem, zły klej, który by po prostu, nie wiem, wyschnięty był i by się to nie trzymało kasku, lub bym chciał, nie wiem, mieć jedną na samej górze albo drugą tutaj u góry. Pozwoliłem sobie otworzyć tutaj boczną klapkę, w której mamy baterię i kartę pamięci i port do ładowania jeszcze, to jest ważne. Karta pamięci nie jest dołączana w zestawie niestety, którą ja sobie tą kartę pamięci dokupiłem jako no, dodatek, bo to było w sumie konieczne, żeby tą kamerę używać. No to jeszcze z wyglądu chciałbym pokazać, jak ona wygląda. Mamy tutaj obiektyw, taki mini ekran i ten główny duży ekran, przycisk od włączania kamery oraz przycisk, który uruchamia nagrywanie. Ten ekran pokazuje nam, w jakiej bodajże rozdzielczości nagrywamy, ile mamy procent baterii oraz chyba ile nam, na jeszcze ile minut nam starcza no, bateria. Dokładnie tak, mamy tutaj, akurat jest ustawione 4K 30 klatek bodajże, 56 minut materiału i 94%. A na głównym ekranie wiadomo pojawia nam się wszystko dokładnie. Wszystkie te funkcje, które opiszemy sobie w następnej scenie.
GoPro Hero 8 jest to dosyć stara kamera, ale aczkolwiek moim zdaniem jest to naprawdę dobra kamera i do nagrywania na taki mały kanał jak nasz jest idealna. Naprawdę, aż szczerze mówiąc, gdy zamawiałem ją, to myślałem, że będzie nagrywać gorzej, że może być lekka pikseloza lub coś w tym stylu, a naprawdę no, jakość nagrania jest wyśmienita, co możecie zobaczyć na naszym kanale. Odsyłam do wszystkich filmików i naprawdę ogółem kolory, które właśnie też można sobie wszystkie je ustawiać w ustawieniach, są naprawdę bardzo fajne. Zanim jeszcze przejdziemy do różnych nagrań, które chciałbym Wam pokazać w następnych ujęciach, chciałbym Wam wejść i po prostu pokazać różne tutaj właśnie te ustawienia, które posiadam, które sobie możemy sobie sami ustawiać. Tu wiadomo 2.7K 60 fps, czyli wybieramy sobie rozdzielczość nagrywania i klatki. No tutaj jakiś lens, Hypersmooth to jest właśnie ta stabilizacja, low night, czyli to jest słabe światło. Ustawiamy zoom, jakiś clip, ProTune i właśnie i tym podobne. I tutaj sobie wszystko wybieramy. Klikając, teraz dokładnie pokażę. Gdy jeden raz klikniemy przycisk wyłączenia, zmienia nam się na tryb foto, gdzie sobie możemy na przykład ustawić samowyzwalacz, zooma i takie różne tryby. Klikając jeszcze raz, uruchamia nam się tryb timelapsa. I tutaj wybieramy sobie rodzaj, jakiego chcemy timelapsa nagrać. Możemy nagrać time warpa, który nagrywa po prostu takie klatki zwykłego timelapsa oraz tego nocnego timelapsa, o którym już mówiłem. Możemy sobie tutaj w tym timelapsie wszystko dokładnie wybrać. Chciałbym tutaj kliknąć teraz na ustawienia. O właśnie, i tutaj sobie wszystko dokładnie ustawiamy, co chcemy, jaki jest zoom, jaki format i co ile przede wszystkim jakby robi tą klatkę, te ujęcie, te zdjęcie, że tak powiem. W dzisiejszym odcinku jestem sam, dlatego muszę sobie dosyć pomóc. No to najpierw pokażę Wam, jakie tu są tryby. Klikamy tutaj i mamy tak. Tryb standard, czyli tryb HD w 60 klatkach. Mamy tryb Activity, tryb Cinematic, który nagrywa w 4K 30 fps oraz tryb Slow-Mo, który no, nagrywa po prostu w zwolnionym tempie. Jeszcze tutaj można oczywiście nagrywać timelapsa, time warpa, night timelapsa i można oczywiście też nagrywać sobie tutaj wszystko poprzerabiać na ilu klatkach chcemy nagrywać. Na przykład możemy nagrywać w 2.7K chyba 120 fps, Z 1080 bodajże 240 nawet i tym właśnie podobny. Tutaj wszystko jest dokładnie ten pokazane. Można również robić kamerą zdjęcia, lecz ja tego akurat nie wykorzystuję, bo no zdjęcia ogółem są słabe. Jakby widać tutaj na pulpicie, że mamy też również tutaj w prawym górnym rogu jest tryb ultra stabilizacji, duży zoom, slow-mo i to jest bodajże... Aha, i tutaj mamy też przybliżenie takie. Ja chyba miałem na tym, jeśli się nie mylę. Dobrze, także przejdźmy sobie do innych testów. Kamera tutaj posiada takie nóżki, które są wyciągane. Tutaj o, się wkłada i potem się z powrotem wyciąga. Teraz akurat ich tej nie wyciągnę jedną ręką, ale się tak wyciąga. Wkłada się to tutaj do tych dwóch jakby dziurek specjalnych i zakręca się ośką, którą pokazywałem wcześniej. Dobrze, chciałbym jeszcze poruszyć dosyć, dosyć ważny temat, który posiada kamera GoPro Hero 8, czyli jest to GPS, który dokładnie ustawiamy sobie i kalibrujemy w aplikacji GoPro Quick. Dzięki temu GPS-owi możemy sobie do filmu dołożyć licznik prędkości, przeciążeń, wzniesienia, jakie pokonujemy i takie różne właśnie dodatkowe takie naklejki. Kamera posiada tryb elektrycznej stabilizacji, która się nazywa Hypersmooth 2.0. Jest naprawdę ona wyśmienita, naprawdę to polecam i no, było to widać, myślę, w wielu filmach, że naprawdę to działa i bardzo to polecam. Nawet szczerze mówiąc, to nie nagrywam na tym trybie. Tutaj akurat jest kliknięte slow-mo, ale że nie nagrywam na trybie tym ultra tej stabilizacji, tak, który tutaj jest. Ja nawet na tym nie nagrywam, bo nie widzę ogółem jakby potrzeby. Jedną z tych wad, ale to już z tego co mi wiadomo, to nie jest tylko jakby w tej kamerze, to jest to, że kamera się zacina. Czasami się zdarza, że na przykład gdy grzebię coś w ustawieniach, chcę sobie ustawić ustawienia, cokolwiek po prostu, to jest sytuacja, że GoPro się zacina i nawet nie chce się wyłączyć, trzeba wyciągnąć baterię i wtedy dopiero GoPro na nowo uruchomić. Lub czasami się zdarza sytuacja, gdy na przykład GoPro nie jest długo włączane, że się po prostu nie chce włączyć i w tej sytuacji też również trzeba wyciągnąć baterię, no i na nowo ją włożyć. GoPro posiada również taką funkcję, która miała ułatwiać najprawdopodobniej uruchomienie kamery w sytuacji, gdy nie jesteśmy w stanie jej dotknąć, to znaczy uruchamianie jej bez klikania, czyli komenda. Na przykład komenda GoPro Start Recording. Natomiast w mojej sytuacji to nie działa. Najprawdopodobniej teraz ją to mam całkowicie włączone w ustawieniach. Przejdźmy sobie do ustawień.
O właśnie, no i tu mamy. Tu też mam preferencje i wszystko. I to sobie ustawiamy również, czy chcemy mieć taką kratkę na całym tym. Tu właśnie pokazuje, że GPS nie jest skalibrowany, że nie jest połączony z telefonem. Pokazuje nam datę. I właśnie w tym momencie włączyłem ten komendy, które spróbujemy może tym razem się, że tak powiem, może tym razem ta komenda zadziała. Zapraszam do następnej sceny. Jak widać, tu też od razu powiem, że właśnie widać, że ta bateria mi ucieka przy samym tym, że jest uruchomiona. Miałem 95%, a na same nagranie to jest 87% już, także 8% już uciekło. I włączyłem teraz komendę i spróbujmy uruchomić kamerę komendą GoPro Start Recording. No jak widać, komenda niestety nie działa. Także to też niestety, ale musimy zaliczyć do wad kamery. Nie wiem, czy jest to wada tylko w mojej kamerze, czy to jest ogólna wada w całej wersji Hero 8. Powiedzmy sobie jeszcze o jednej takiej ważnej rzeczy. Niestety będzie nam tu jakaś kosa przeszkadzać, ale niestety nie mam na to wpływu. Jest to dokładnie bateria, która jest dołączona w zestawie. Postaram się trochę głośniej mówić. Bateria starcza ogółem na bardzo krótko. Jest to na 100% zrobione po to, aby po prostu kupić nową. Są chyba nawet jakieś zamienniki również baterii, ale ja bym się w takie rzeczy nie bawił. Ja ogółem nie kupuję żadnych zamienników, mam wszystko oryginalne, bo po prostu nie chcę ryzykować uszkodzeniem takiej kamery, bo cena takiej kamery też nie jest niska, bo sama kamera kosztuje na obecny czas 1550 zł. No nie jest to wcale niska cena. KWK Czyżowice oraz w filmie Prochownia możecie sobie porównać, bo tam dużo ujęć jest nagrane iPhone'em 11. Jak widać, taki iPhone, który kosztuje 4000, nagrywa gorzej od takiej GoPro, bo przede wszystkim w tym iPhone'ie fakt, ma lepszą trochę stabilizację, z tym się zgodzę. Natomiast kolory w tym iPhone'ie są, zauważyłem, takie mocno wyblakłe. Także to akurat takie porównanie dam. Kamera za 1550, a iPhone za 4000. Czy warto za te 1500 zł? Moim zdaniem tak. Dlaczego? Pomimo wielu wad, które kamera posiada, przede wszystkim te zacinanie się, niedziałające komendy lub brak włączania się, to naprawdę kamerę z całego serca polecam. Z tego powodu, że ja tutaj mówię teraz o oryginalnych tych częściach, kamera jest bardzo stabilna, nie ma możliwości, że spadnie, odczepi się i jest to widać wszystko wytrzymałe, zrobione naprawdę z bardzo dużą precyzją. To jest naprawdę na bardzo duży plus. Myślę, że ceny jest również warta. Nie miałem styczności z innymi kamerami w takim przedziale cenowym. No, jakość i kolory, którymi na przykład jest nagrywana, jest naprawdę wyśmienita. I standardowo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał, przydał może w jakimś stopniu. Chciałbym Was zaprosić na drugi film, gdzie pokażę wszystkie akcesoria, które posiadam do kamery GoPro Hero 8. Dzięki za oglądanie, zostawcie suba. Siema!